Proszę Państwa, po raz już trzeci rok z rzędu czcimy pamięć naszego wybitnego sportowca, mieszkańca Białogardu, Marcina Jureckiego. Te dzisiejsze zawody, Puchar Polski Seniorów, poświęcone są pamięci Marcina Jureckiego, olimpijczyka, zawodnika, który reprezentował nasz kraj na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata, a na Igrzyskach Olimpijskich w Sydney zajął doskonałe ósme miejsce.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Białogardzie. Mamy gości z zagranicy, mamy gości z Warszawy, z wielu innych miejsc naszej ojczyzny. Dziękuję przede wszystkim działaczom Atletycznego Klubu Sportowego za przygotowanie tak świetnej imprezy. Dziękuję rodzinie naszego olimpijczyka za obecność. Ale chciałbym również bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom Białogardu, powiatu białogardzkiego za przybycie na dzisiejszą imprezę. Chciałbym już w tej chwili oficjalnie ogłosić, że uważamy trzeci memoriał Marcina Jureckiego za otwarty.